Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj zrobimy sobie przegląd katalogu z Collecty na rok 2022, jak widać. Wcześniej myślałam, że już miałam ten katalog, ale okazało się, że jednak nie i nie było jeszcze takiego odcinka. Dostałam ten katalog, jak widać, z Monocerusa, bo jest tu nawet plakietka. Dostałam go przy ostatnim zamówieniu, bo tam kupiłam właśnie, był w paczce jeden koń CollectA i dwie miniaturki w zasadzie z Collecty, więc dlatego właśnie dostałam ten katalog. Jest on dosyć gruby, więc możemy już zacząć. Mamy stronę tytułową, oczywiście z informacją, kto tworzy figurki CollectA. Tutaj jest oto pani. No i tutaj też mamy innych twórców z Collecty. Wszystkie informacje o nich. Tutaj mamy spis treści i wszystkie kategorie z Collecty, no i rozmiary, tutaj widać. Zaczynamy sobie od prehistorii, czyli głównie tutaj będą dinozaury. Myślę, że przez to przelecę dosyć szybko, bo raczej dinozaury są czymś, czym raczej się nie interesuję. Więc tak tylko Wam przelecę, żebyście mogli sobie zobaczyć, jakie tutaj są figurki. Tutaj może Wam przejdę, bo mam, słuchajcie, jedno z tych zwierząt, czyli tego tygrysa szablozębnego. Muszę Wam powiedzieć, że jest dosyć dużą figurką i bardzo fajną, że tak. No i tutaj mam też inne, jak widać, prehistoryczne zwierzęta.
Ok, teraz już przechodzimy do części Wildlife. No i mamy widać głównie antylopy i słonie. Na stronę mamy też słonia, jakieś antylopy, surykatkę i żyrafy. Ta surykatka jest bardzo urocza. Ja bardzo lubię surykatki. Mamy widać hienę, strusia, mamy też osła, fenka, różne zwierzęta. Mamy zebrę, no i tutaj całą rodzinkę lwów. Bardzo podoba mi się to lwiątko, które tak no w sumie się rozciąga. Mamy okapi, hipopotamy. Ten hipopotamik jest uroczy. Goryle, też bardzo ładne. O, ten, macie, chyba to jest lampart, piękny jest. Tutaj mamy zebry też bardzo ładne, nosorożce. Ta czarna pantera jest też śliczna. Chodzi o zwierzęta z Collecty, to mam ich <laughs> bardzo mało w porównaniu do koni, ale może czas to zmienić. Te białe lwy są w ogóle piękne, ja bardzo lubię białe lwy. No i jak widać są właściwie takie same jak te zwykłe, ale piękne. Tutaj mamy szympansy, lemura. No i o wow, zobaczcie tego hipopotama, jak otwiera paszczę. Są ten mały, słodkie, inne zwierzęta. Tutaj mamy takie oto drzewo, to jest chyba baobab. <clears throat> No i tutaj zwierzęta. Mamy tutaj też węża jako nowość. Ciekawe w sumie. O, powiem wam, że z tych tutaj to mi się najbardziej podoba ta kolea oraz kangury. Są piękne. Tutaj są bardziej zwierzęta, jak widać, Australii. O, mamy konia przewalskiego. Tutaj zwierzęta bardziej leśne. O, tutaj różne zwierzęta. Ten orangutan wygląda fajnie. Mamy pandy, tygrysy białe. O, panda czerwona. Fajne. Te pandy są takie słodziutkie. O, irbisy. Mam tylko dorosłego irbisa z firmy Schleich akurat, ale ten mały jest przecudowny. Mamy wielbłąda też, jakieś kozy, coś. Powiem wam, że w rzeczywistości te antylopy są takie śmieszne, naprawdę. Może kojarzycie. Zawsze zapominam, jak się to nazywa, ale jest śmieszne. Mamy dziki, tygrysy, misia, znaczy niedźwiedzie.
Mamy też taki oto zestaw palm. No i tutaj zwierzęta, dać króliczki, chyba renifer, nie wiem, albo jeleń. No i borsuk. Tutaj mamy też jelenia. Tego jeżyka akurat mam, jest słodziutki bardzo. Ta wiewiórka też jest bardzo ładna. No i bobry, tu jakieś wydry. O, tu mamy kucyka X, no nie, to w zasadzie jest Dartmoor, przepraszam. Lisek, tutaj sowa, to jest chyba żubr. Ten łoś, zobaczcie, jakie ma poroże, wow. <clears throat> No i kolejne zwierzęta lasu, widać miś, jelenie, wilki, aligator chyba. No i kolejne zwierzęta. Te kapibary są przeurocze, tylko bardzo mi się nie podoba ten flaming, bo ma on między nogami trawę, co moim zdaniem jest niezbyt praktyczne i dziwne, ale cóż. O, ten leniwiec to jest cudo. Zobaczcie, przesłodki. Mam tą szynszylę, jest bardzo fajna, ale ten wąż, wow, super. Tapiry, no i też <laughs> kapibary ponownie. Tutaj mamy już zwierzęta oceaniczne, czyli głównie ryby. Mamy wieloryba, taką oto rybę, która w rzeczywistości świeci, ale wiewiórka pewnie nie świeci. Orki, rekiny, i wieloryby. Tutaj następne. I mamy też ptaki, pingwiny, no i tutaj chyba fokę, czy lwa morskiego. Mamy różne rekiny. Ten jest bardzo ciekawy, bo ma otwartą paszczę. I tak samo ten, ale ten taki bardziej niezwykły. Delfiny, o, i narwal nawet. Ciemnomorskie stworzenia. Ta ośmiornica wygląda fajnie. O, tutaj mamy kolejne pingwiny. Zobaczcie na te małe, są przesłodkie. Można ich kupić więcej i zrobić całe stado maluchów. <laughs> Mamy misie polarne, morsy, foki. O, i tutaj się zaczyna nasza już ulubiona część, czyli konie. Tutaj na początek mamy konie w skali deluxe, czyli Mustanga, którego już posiadam, i Arabka w tej najnowszej w sumie, jednej z najnowszych maści, ten siwek. Ten akurat niezbyt mi się podoba, szczerze mówiąc. Tutaj mamy kolejne deluksy, też kolejne malowanie Arabka. Samo tutaj mamy tutaj w zasadzie całą stronę Arabów. Mam jedynie tą klaczkę, która jest przepiękna. Tutaj kolejne deluksy, Mustang, Andaluzy. Mam tą dwójkę i bardzo polecam. Tutaj następne konie. Stąd to mam tą klacz Morgan oraz Quarter Horse, które są naprawdę piękne. Jeśli chodzi o te pełnej krwi angielskiej, to wiele razy się nad nimi zastanawiałam, ale teraz w sumie nie wiem, czy kupię. Tutaj następna strona, mam konie oczywiście Norikers, są przepiękne, klacz belgijska oczywiście, ogier trakeński, kuce Dartmoor. No i tutaj mamy dwie nowości, ten kuc jakucki i Oriol Mer, czyli ta klacz Oriol, czy jak się to nazywa w sumie, nie wiem. Te konie akurat z tych nowości nie podobają mi się. Moim zdaniem są najgorsze z tych nowości, które były w tym roku.
Tutaj mamy kolejne nowości, które oczywiście już mam, czyli American Saddlebred i dwa malowania konia Appaloosa. Te konie są naprawdę cudowne. Tutaj mamy Quarter Horse, mam w zasadzie tą trójkę, tylko tego źrebaczka w innym malowaniu, już tutaj. Tego akurat te dwa konie posiadam. Mam tutaj stąd mam oczywiście tego pięknego Hanovera. Jest to oczywiście trzy malowania klaczy arabskiej. Mam jedynie to. Jeśli chodzi o tą maść, to powiem Wam, że nie za bardzo mi się podoba. Bardziej wolę jednak tą siwą. Mamy kolejne konie, klacz Paso Fino, stąd akurat mam i tylko tego konia Hackney. Aha, i mam jeszcze tego źrebaka Haflinger. Proszę. Tak. Tutaj są, jak widać, konie Clydesdale. Mam w zasadzie teraz tylko tego. Oraz tu są klacze Missouri Foxtrotter. Mam tą oczywiście kasztankę. Tutaj mamy konia też Tennessee Walking Horse i mam tego to malowanie, które jest piękne. Oczywiście Wałach Appaloosa, cudowny. Koniki polskie, klaczka Mark i Kuc Cinkoteu, który też oczywiście posiadam. Ten Island akurat mi się nie podoba, samo ten źrebak w tym malowaniu. Mamy Dartmoora, którego oczywiście mam. Mam to malowanie tej klaczki. Klacz Spotted Pony oczywiście mam. No i mam też oczywiście tego i tego fiorda. To drugie malowanie jakoś tak nie w moim guście. Tutaj, jak widać, mamy konie Mustang. Stąd mam klacz, ale chciałabym mieć malowanie tego źrebaka, bo mam to drugie. Tutaj ogiery andaluzyjskie. Mam akurat tego, ale czekam na nowe malowanie, bo ja nie wiem, czy wy widzieliście, ale może Wam tutaj wstawię zdjęcie, że zaczęli już pokazywać nowości na rok 2023 z Collecty i będzie nowe malowanie tego Andaluza, które jest przepiękne. Tak, tutaj mamy, jak widać, konie Baszkir Carly, tak? No, także jeśli nie widzieliście <laughs> nowości Collecty na rok 2023, to na pewno w grudniu nagram swoją opinię, ale możecie już je zobaczyć na Instagramie, jak macie. I następna strona, to stąd mam konia Marwari, tą klacz, Paso Peruano, Noniusa, Falabelle i w zasadzie tyle, bo te inne konie akurat mi się nie podobają. Chociaż jedynie stąd mi się podoba ten źrebaczek Barok Pinto, tak, który jest w zasadzie drugim malowaniem Fryzyjczyka. Następna strona, mam oczywiście tego Tennessee Walkera, który u mnie jest akurat wadliwym modelem, bo już chyba 3 razy miał sklejone nogi. Teraz stoi, ale no wiecie, słabe ma te nogi. Mam oczywiście tego źrebaka, dwa malowania tych Luzytanów i oczywiście piękne achałki.
Następnie tutaj mamy klacz Rocky Mountain, którą mam. Źrebak akurat mi się nie podoba, tak samo ta klacz czy ogier, ten American Cream Draft, czy jakoś tak. Tutaj mamy Mustangi, to akurat mam tego źrebaka, ale klacz myślę, że też sobie kupię. Tutaj mamy te konie Sugar Bush, które oczywiście mam. Tego Morgana akurat nie mam, mam to drugie malowanie, ale pewnie widzieliście, że też będzie nowe, które jest przepiękne. Tutaj mamy Fryzyjczyki, które oczywiście mam. Stąd mam tylko tego Gypsy Bannera, bo klacz mi się nie podoba. Tutaj mamy Hanowery, stąd mam właściwie wszystkie, oprócz tego źrebaka, który akurat nie jest w moim guście. Ale Hanowery bardzo Wam polecam, są piękne. Tutaj akurat stąd mam Tinkera, tą klacz Shire, a tą klacz Shire mam w skali mikro mini, <laughs> tak z ciekawości. Mam tego źrebaka oraz klacz Percheron, ale chciałabym mieć też Ardena, bo jest bardzo ładny. A ten koń akurat mi się nie podoba. Mamy tamten źrebak szary. Tutaj mamy konie pełnej krwi angielskiej. Mam tą klacz oraz tego źrebaka. I stąd mam oczywiście tą klacz z pieskiem i tego Morgana. A te dwa, ten źrebaczek jest ładny, ale jakoś nie kusi mnie, żeby go kupować. Tak samo tą klacz. Tutaj stąd chciałabym mieć tego konia, ale mam Exmoora, Lipicana, Schwarzwalda, to oczywiście Knabstruppery, Campolinę. Nad tą się kiedyś zastanawiałam, ale szczerze mówiąc teraz mi się nie podoba. Tutaj samym koniec są widać konie Pinto. Tą klacz akurat mam, samo tego źrebaka, ale chciałabym mieć tą klacz, bo podoba mi się. Tak samo mam oczywiście tego kasztanowatego ogiera, ale chciałabym mieć też karego. Tutaj widać mamy jednorożce z Collecty. Powiem Wam, że kiedyś się zastanawiałam, czy nie kupić tych jednorożców, ale teraz szczerze jakoś mi się niespecjalnie podobają. To są jednorożce, które mają symbole mandali, z tego co wiem, ale to mnie jakoś szczególnie nie zachwyca. Ojej, teraz mam następną stronę, to są już zwierzęta gospodarskie. Ta alpaka, zobaczcie ją, przepiękna. Mamy też kozy, ale słodkie świnie i takie oto krowy z długimi, widać, rogami. Osiołka też mamy. Mamy tutaj krowy, świnki, osły, owieczki. Mamy kolejne krowy. No i tutaj kurczaki i owieczka. Następne krowy. Dużo tych krów, jak widać. Tego co widziałam, to też nowe mają być w 2023. I kolejne krowy. Jakaś dziwna, owłosiona <laughs> świnia, indyk. No i tutaj oczywiście znowu ta klacz z pieskiem. Ten łamędź jest bardzo ładny. Mamy jakąś kozę. Tutaj mamy ptaki. Powiem Wam, że stąd mam tylko tego koguta.
Następne zwierzaki, tutaj mamy pieski. Już mówiłam, że psy z Collecty jakoś szczególnie mi się nie podobają. Ale też jedyny pies, który mi się podoba, to ten. Koty też jakoś niespecjalnie. Chociaż te owczarki niemieckie są całkiem jeszcze spoko. Tutaj mamy kolejne psiaki. I kolejne. Ten pies jest całkiem ładny akurat. Chyba berneński pies pasterski. No i tutaj następne rasy psów. Jak widać, jest ich całkiem sporo. No i kolejne psy i koty. Żadnego kota akurat nie mam z Collecty. Tutaj mamy owady. To powiem wam, że jakoś mnie nie za bardzo interesuje. Pająki, o matko. I motyle, biedronki, pszczoły, jakieś inne cuda. Że takie działy też ma, widać, CollectA. Tutaj mamy już bardziej jaszczurki i kameleony i chyba żaby. No, żaby, jaszczurki. Tutaj mamy zestawy modeli w skali mikro-mini, które są też dostępne w saszetkach i możemy sobie zbierać też te karty, które są dołączone. No i widać, tutaj są konie. No i w zasadzie stąd to mam tylko Clatshire i tego Mustanga. Ale to dostałam przy okazji zamawiania na Monocerusie, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak zamówicie większą ilość figurek na Monocerusie i będzie w tym też jakaś figurka z firmy CollectA, no to dostaniecie w gratisie właśnie którąś z tych figurek. Chociaż ja ostatnio też dostałam psa, też w tej skali. To był akurat ten oto Border Collie. Nie zdziwiłam się, ale to może dlatego, że te figurki, które się dostaje, to są z kalendarza adwentowego, który był w zeszłym roku. Chyba w tym roku też będzie. A nie z tych zestawów, jak widać, których jest całkiem sporo. Ale no, ogólnie właśnie chodzi o te figurki mikro-mini, które są naprawdę mikro. Tutaj mamy już jakieś płotki, widać zagrody, stajnie, następne ogrodzenia. No i tutaj w zasadzie mamy na samym końcu cały spis wszystkich figurek, które pojawiły się w tym katalogu, czyli w zasadzie tak zwany indeks. Jest on bardzo długi, można to sobie oczywiście poczytać. No i to w zasadzie już koniec tego katalogu, więc będę, myślę, już kończyć ten odcinek, żeby za bardzo nie przedłużać. Jeśli Wam się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę, możecie napisać w komentarzach, jakie figurki CollectA macie z tego katalogu. Jestem bardzo ciekawa. I możecie też napisać, jeśli widzieliście już figurki CollectA 2023, to możecie napisać, jak się Wam one podobają.
Oczywiście, jak będą już pokazane wszystkie te nowości, to nagram na kanał specjalny film z moją opinią. Natomiast na razie, dopóki nie pokazali wszystkich nowości, no to na Instagramie podaję Wam na bieżąco taką krótką opinię, co sądzę o tych koniach czy innych figurkach. Także na pewno taki film będzie, ale myślę, że jak właśnie pokażę te wszystkie nowości. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału oraz kliknięciu dzwoneczka, aby nie przegapić następnych odcinków. Dobijamy do 40 tysięcy subskrypcji i tak jak mówiłam w poprzednich filmach, szykuję dla Was naprawdę super rzeczy z tej okazji, także wyczekujcie tego. No i pamiętajcie też o zajrzeniu do opisu filmu, bo tam znajdziecie moje media społecznościowe, na które serdecznie zapraszam, oraz inne ważne informacje. Także teraz już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach.